Adam Romanowski, zapraszam na E-lementarz. W dzisiejszym odcinku Puławy Welcome to. Odwiedzamy najnowocześniejsze laboratorium weterynaryjne w Europie. Alfa, Bravo, Charlie, Delta, czyli E-lementarz wieży kontroli lotów. E-Comics, witryny dla miłośników i twórców komiksów. Jak wiemy wszyscy, redakcja programu E-lementarz jest absolutnym fanem nowoczesnych technologii. Stąd też, kiedy otrzymaliśmy zaproszenie z najnowocześniejszego w Europie laboratorium weterynaryjnego, które mieści się w Puławach, musieliśmy z tego zaproszenia skorzystać. Choćby po to, aby zamknąć się w tej śluzie rodem z filmów o epidemiach.
Jesteśmy w super szczelnym laboratorium, gdzie nawet najbardziej zjadliwe wirusy i inne skażenia biologiczne pozostają pod kontrolą. W obiekcie utrzymywane jest podciśnienie, w obiegu powietrza stosuje się specjalne filtry i sterylizatory. Dostępu pilnują śluzy. Przekazywanie materiałów i narzędzi odbywa się za pośrednictwem specjalnych komór odkażających. Intrygujące prysznice wiszące tu i ówdzie przydają się w alarmowych sytuacjach. Gdy dojdzie do skażenia, można w ciągu kilku sekund spłukać z siebie niebezpieczną substancję. O sterylność pracowni i sprzętu dbają przypominające R2-D2 skomputeryzowane odkażacze, traktujące otoczenie stężonym perhydrolem. Nad bezpieczeństwem laboratorium czuwa skomputeryzowany system sterujący. Steruje podciśnieniem w poszczególnych sekcjach, pilnuje czujników skażeń oraz broni dostępu osobom niepowołanym. Gdyby nie fakt, że laboratorium jest w fazie rozruchu, żadna ekipa telewizyjna nie mogłaby znaleźć się w środku. Korzystając z jedynej okazji, przyjrzyjmy się, czym zajmują się pracujący tu naukowcy.
Instytut Weterynarii zajmuje się przede wszystkim żywnością zwierzęcego pochodzenia. To, co my tutaj badamy, to są trwałe zanieczyszczenia organiczne, spośród których grupą związków, na które zwraca się szczególną uwagę od momentu, kiedy weszliśmy do Unii Europejskiej, również w Polsce, są dioksyny, związki dioksynopodobne.
Pomiar ilości dioksyn możliwy jest dzięki ultraprecyzyjnemu spektrometrowi masowemu.
Ten instrument wykorzystuje zjawisko odchylania strumienia jonów badanej substancji w polu elektrycznym. Rozseparowana wiązka jonów dociera do detektora, który współpracując z komputerem pozwala określić rozkład mas atomów w danej próbce. Przyrząd ten jest bardzo kosztowny, a jego dokładność pozwala ustalać normy dla producentów żywności i konsumentów. Analityka molekularna pomaga też identyfikować wirusy ptasiej grypy. To niepozorne urządzenie to tak zwany real-time PCR, przyrząd pozwalający w czasie rzeczywistym obserwować przebieg i dynamikę reakcji łańcuchowej polimerazy DNA. Krzywe na ekranie komputera pokazują obecność wirusa ptasiej grypy w poszczególnych próbkach. Możemy też wstępnie określić jego ilość.
Dzięki tym urządzeniom skróciliśmy znacznie czas oczekiwania na wynik. O ile w przypadku metod klasycznych, metod tradycyjnych, czas oczekiwania na wynik w przypadku na przykład ptasiej grypy to około 2 tygodni, nawet do 2 tygodni, to dzięki temu aparatowi do real-time PCR jesteśmy w stanie w ciągu jednego dnia powiedzieć, czy w badanej próbce był wirus ptasiej grypy, czy nie.
Wyniki prac służb weterynaryjnych gromadzone są w pamięci komputera. Każde przeprowadzone badanie zwierzęcia w każdym ośrodku weterynaryjnym w Polsce zapisane jest w bazie liczącej ponad 1 000 000 rekordów. Dzięki systemowi można na bieżąco kontrolować stan zdrowia zwierząt hodowlanych, a także identyfikować ogniska chorób zakaźnych. A tak na marginesie, szkoda, że jakoś nie może powstać podobny system zajmujący się zdrowiem ludzi.
O ile pasażerowie samolotu mogą sobie czasem zadawać pytanie, czy leci z nami pilot, pilotów z pewnością intryguje fakt, czy siedzi z nami również kontroler w tych pięknych wieżach ze szkła i stali. Sprawdziliśmy, przynajmniej w Warszawie są na miejscu.
Ruch samolotów w przestrzeni powietrznej, wbrew pozorom, ma dużo wspólnego z ruchem drogowym, w dodatku bardzo precyzyjnie nadzorowanym. Samoloty poruszają się w korytarzach przypominających zawieszone kilka kilometrów nad ziemią niewidoczne rury, które łączą się przy lotniskach. Za sterowanie ruchem i bezpieczeństwo w korytarzach powietrznych odpowiada kontrola ruchu lotniczego. Za poszczególne fazy lotu odpowiadają kontrola obszaru, zbliżania oraz lotniska, czyli wieża. Przyjrzyjmy się, jak działa ten mechanizm. Oto lot 382 z Frankfurtu. Pojawił się na ekranach radarów kontroli obszaru.
Kilka minut temu przekroczył granicę zachodnio-południową Polski. W tej chwili znajduje się w okolicach Wrocławia i leci po prostej nad pomost nawigacyjną LDZ, czyli inaczej mówiąc miasto Łódź. Następnie będzie rozpoczynał wstępne schodzenie do lądowania w Warszawie.
Kontrolerzy wciąż używają tzw. pasków postępu lotu, systemu, który powstał w czasie II wojny światowej i umożliwia w razie totalnej awarii systemów radarowych utrzymanie separacji między samolotami i zażegnanie kryzysu tylko z pomocą radia. Jednak utrzymanie w ryzach wciąż rosnącego ruchu w powietrzu nie byłoby możliwe bez bardzo zaawansowanej technologii wspomaganej komputerami.
W kontroli obszaru pracuje dwóch kontrolerów. Siedzący na tym konkretnym stanowisku z lewej jest to tak zwany planning controller, który jakby wstępnie ruch planuje i koordynuje. Kontroler, który siedzi na wprost wskaźnika, jest już tak zwanym kontrolerem taktycznym, czyli z uprawnieniami radarowymi i sprawuje rzeczywistą kontrolę nad statkami powietrznymi znajdującymi się w sektorze odpowiedzialności. Skrajne stanowisko po lewej jest to stanowisko FSW, czyli to jest Flight Strip Workstation, takie ładna nazwa angielska, a ni mniej, ni więcej jest to baza planów lotu, która jest w całym systemie. Następny wskaźnik to jest jakby powielone zobrazowanie radarowe, tylko w troszkę innej skali, po to, żeby kontroler planning też mógł mieć obraz, na którym może się oprzeć. Następny mały wskaźniczek to jest panel służący do łączności. To są połączenia telefoniczne z sąsiednimi sektorami, z lotniskami alternatywnymi, ale także jest to radio. Monitor znajdujący się nad kontrolerem radarowym to jest monitor pogodowy, tak zwanej informacji ATIS, czyli najnowsza informacja dotycząca lotniska warszawskiego.
Nasz lot 382 minął pomoc nawigacyjną LDZ, czyli Łódź, i stał się przedmiotem zainteresowania kontroli zbliżania.
Jak widać, sytuacja tutaj jest troszeczkę bardziej skomplikowana, ponieważ w pewnym momencie musimy przestać poruszać się po drodze, tylko musimy wziąć samolot pod kontrolę, że tak niektórzy nazywają to wziąć za rękę i dzięki kursom, jakie podajemy statkowi powietrznemu, doprowadzić go do punktu, w którym ma odniesienie co do kierunku i co do wysokości, na której powinien się znajdować.
Jesteśmy na wieży, gdzie pracuje kontrola lotniska odpowiedzialna za sprowadzenie samolotów na ziemię. Paski postępu lotu kończą tu swoją misję. Trafiają najpierw do kosza, a potem do archiwum. A co z naszym Boeingiem 737 wiozącym pasażerów z Frankfurtu?
Po przechwyceniu pomocy nawigacyjnej, jaką jest ILS, czyli takiej, która daje odniesienie co do kierunku i wysokości, zgłosił się na łączność do kontroli lotniska, po czym dostał zgodę na lądowanie.
Boeing kołuje już do rękawa. Kontrolerzy wciąż jednak mają pełne ręce roboty. W końcu na świecie statystycznie co 4 sekundy startuje lub ląduje jakiś samolot.
Teraz każdy z Was może sobie stworzyć takiego komiksowego siebie, czyli tak zwanego awatara, przy pomocy wirtualnego kreatora komiksów. Na przykład jednego z najpopularniejszych anglojęzycznego www.bitstrips.com. Określamy płeć, kolor skóry, budowę ciała i wzrost, detale głowy, twarzy i fryzury i rysunkowy wirtualny Adam jest prawie gotowy. Mówicie, że niepodobny? W takim razie korzystamy z opcji dostrajania szczegółów urody. Wystarczy teraz pogrzebać trochę przy owalu twarzy, nosie, uszach, brwiach i włosach, żeby uzyskać wypisz, wymaluj prowadzącego elementarz. A jeśli to nam się znudzi, równie szybko możemy potem ucharakteryzować go tak, żeby stał się nie tylko zupełnie do siebie niepodobny, ale nawet podobny do innego superbohatera czeskich dobranocek rysunkowych. Zgadnijcie jakiego. A wszystko to i tak dopiero początek, bo kiedy nasz komiksowy bohater jest gotowy, możemy wreszcie umieścić go w wirtualnym komiksie. Wybrać rodzaj scenerii, ujęcie i dać to, co najważniejsze, komiksowy głos, wpisując w dymkach wypowiadane kwestie. Stąd już tylko krok do ułożenia całej historyjki rysunkowej. Oto taka krótka scenka. Wariacja na temat tytułu naszego programu. Jak widzicie, dzięki kreatorom komiksów nawet dziecko może przy odrobinie wyobraźni zostać autorem ciekawego komiksu. Mało tego, może skorzystać z komiksowych kreatorów na jeszcze wyższym poziomie graficznym, na przykład www.tundu.com. Oto dowód. Dwa obrazki z komiksu stworzone w tym programie przez dwóch ośmiolatków. Ale to jeszcze nie koniec. Internetowe wynalazki mogą nie tylko każdego z nas przekuć w komiksiarza, ale za jednym zamachem pokazać go całemu światu. Krótko mówiąc, żyć, nie umierać. O ile oczywiście jest się maniakiem komiksu.